Z Polsat News. Wracamy do tematu mobbingu w pracy, bo według najnowszego sondażu UCE Research i platformy ePsycholodzy.pl w ostatnich 6 miesiącach aż ponad 41% pracowników w Polsce doświadczało właśnie w miejscu pracy zachowań o charakterze mobbingowym. No i widać tutaj, że ten wynik jest nieco wyższy niż poprzedni. I dlatego więcej na ten temat już teraz w rozmowie z ekspertką. Z nami mecenas Katarzyna Kozak, Kancelaria Pilawska, Zorski Adwokaci. Dzień dobry, pani mecenas, także autorka ciekawej analizy na temat mobbingu, którą przeczytałem bardzo uważnie.
Dzień dobry.
Pani mecenas, skąd ten wskaźnik? Skąd taka liczba? Jest przyzwolenie? Czy ludzie nie potrafią z tym walczyć, nie wiedzą, jak ubiegać się o swoje prawa?
No właśnie, zgadza się. Tutaj pomimo istnienia i obowiązywania przepisów Kodeksu Pracy dotyczących mobbingu, które nakładają na pracodawcę ten obowiązek zwalczania tego zjawiska w zakładzie pracy, pomimo istnienia tego przepisu już prawie 20 lat, no jednak cały czas odnotowujemy tak, to zjawisko, te działania na tle mobbingowym. Pracodawcy, no nie można powiedzieć, że sobie radzą skutecznie z tym problemem, nie wdrożają odpowiednich procedur prewencyjnych i cały czas mamy z tym problem, co ukazuje właśnie ten najnowszy sondaż. Pomimo, że ten wzrost no, jest niewielki, bo tylko 1 punkt procentowy w stosunku do zeszłego roku, no niemniej jednak tak patrząc na to holistycznie, no to prawie połowa ankietowanych pracowników zgłasza jednak ten problem tego mobbingu. To są bardzo niepokojące dane. I tutaj ten wskaźnik wzrostu odnotowujemy w zasadzie wśród mężczyzn. Tutaj wskazuje się na takie uwarunkowania kulturowe, że jednak w środowisku pracy wśród mężczyzn panują te większa konkurencja w stosunku tak, na danych stanowiskach pracy, plus do tego możemy wskazać taką oczekiwania większej wydajności co do mężczyzn. Kobiety jednak chętniej dzielą się z tymi swoimi problemami ze społeczeństwem. No a przyczyn tego możemy upatrywać, tego wzrostu tak wskaźnika mobbingu możemy upatrywać przede wszystkim w tym, że rośnie świadomość społeczeństwa co do tego, że nie ma akceptacji co do zachowań na tle mobbingu. Też wraz z rozwojem, tak, który z rozwojem cywilizacji mamy takie zagrożenia interpersonalne, jeśli chodzi o te takie czynniki, które odnoszą się do struktury organizacyjnej w zakładzie pracy. No, takim sprzyjającym do rozwoju zjawiska mobbingu jest to, że no, pracownicy pracują jednak na określonej przestrzeni biurowej w dużych skupiskach. Tak? Mamy też niejasne takie schematy wprowadzone przez pracodawców co do awansowania określonych osób, co do ich oceny. Tak? Więc to wszystko powoduje, że mamy jednak ten wzmożony wskaźnik tych zachowań.
To zdefiniujmy, pani mecenas, precyzyjnie, czym jest mobbing, kiedy o nim mówimy i co mogę zrobić, kiedy doświadczam tego mobbingu.
Tak, to jest bardzo właśnie istotne, żeby odróżnić zachowania o charakterze mobbingowym od mobbingu, bo tutaj przepisy wyraźnie wskazują, czym jest mobbing. Tutaj mamy w kodeksie pracy definicję legalną tego zjawiska i muszą wystąpić łącznie wszystkie te przesłanki, które pojawiają się w kodeksie pracy. I tutaj kodeks pracy mówi, że mobbingiem jest zjawisko wymierzone pracownika, dotyczące pracownika, które polega na nękaniu go, straszeniu, które to nękanie, straszenie jest uporczywe i długotrwałe, a jego konsekwencją jest taka obniżona ocena, samoocena pracownika jako właśnie pracownika lub jego wyizolowanie, jego odczucie takiego poniżenia, ośmieszenia na tle innych pracowników i też wyeliminowanie zespołu pracowników. Tak więc te wszystkie przesłanki muszą zaistnieć, żebyśmy mogli mówić o mobbingu, tak, w świetle prawa.
Ale czy to jest do udowodnienia, czy ja muszę zbierać jakieś dowody?
Dokładnie.
Nagrania świadków, którzy byli właśnie przy takim wydarzeniu, takim zdarzeniu?
Tak. Tak, to jest bardzo istotne właśnie, to jest bardzo ciężki proces, jeśli chodzi już potem, jeżeli nie dogadamy się z pracodawcą, jeżeli tutaj on nam nie pomoże tego problemu rozwiązać, to tutaj pozostaje albo zwrócenie się do Państwowej Inspekcji Pracy, albo właśnie droga sądowa. I bardzo ważne są dowody, tak, bo jak mówiłam o tych przesłankach, o przesłance długotrwałości, przesłance uporczywości, więc te dowody muszą być przez nas gromadzone, tak, tymi dowodami będą nagrania, zdjęcia, maile, SMS-y, wszelkiego rodzaju właśnie takie dokumenty czy materiały, które wspomogą nas w tym procesie. Istotnym dowodem, takim najważniejszym może być, takim najbardziej obiektywnym, tak, są zeznania świadków. Tak więc istotne jest to, że jeżeli zauważymy ten problem już w pracy, że jesteśmy poddawani na te zachowania na tle mobbingu, żebyśmy nie przebywali w obecności mobbera sami, tak, żebyśmy mieli tych świadków, bo to jest bardzo istotne, właśnie ten czynnik długotrwałości, zbieranie tych dowodów, bo to jest istotna przesłanka do wykazania przed sądem. No właśnie, i czego to możemy domagać się? Tak pan zadał pytanie, czego możemy, jakie sankcje karne są związane z tym, że tego mobbingu doświadczamy. Kierując sprawę do sądu, możemy domagać się zadośćuczynienia lub odszkodowania. Tylko też musimy tutaj wykazać dodatkowe rzeczy, jeśli chodzi o zadośćuczynienie. To jest kwota pieniężna, ale musimy jeszcze domagać, musimy wykazać, że spowodowało te doświadczenia mobbingu, spowodowało u nas rozstrój zdrowia. Także nie wystarczy wskazanie, że tak, udowodnienie tego, że te zjawiska miały miejsce, ale jeszcze wskazanie, że spowodowało to u nas jakieś komplikacje medyczne. Tak? Musimy wykazać się dowodem z jakiejś dokumentacji medycznej, która wskaże, że faktycznie ten rozstrój zdrowia nastąpił. Jeżeli pracodawca będzie to kwestionował, to w toku postępowania powoływany jest dowód z opinii biegłego lekarza, który właśnie wykaże, że nie dość, że to miało, że wykaże ten związek, prawda, przyczynowo-skutkowy między wystąpieniem tych naszych objawów, tak, jakichś zdrowotnych, takich negatywnych konsekwencji na naszym zdrowiu, które odbiły się właśnie, które powstały w uwagi właśnie na to doświadczenie mobbingu.
Bardzo skomplikowana droga.
Tak.
Pani mecenas, to ja chciałbym jeszcze zapytać, czym się różni mobbing od dyskryminacji, bo mieliśmy, przyznam, taką rozmowę w redakcji, czy lepiej z punktu widzenia pracownika nie składać pozwu o dyskryminację, bo o ile, jeżeli nie, to proszę mnie wyprowadzić z błędu, w tym przypadku to pracodawca musi udowodnić, że dyskryminował pracownika. W przypadku mobbingu to my musimy złożyć te wszystkie dowody, że byliśmy mobbowani.
Dokładnie. Dokładnie. Tak. Mhm. Tutaj przenoszony jest, jeśli chodzi o ten proces w sprawie mobbingu, przenoszony jest ciężar dowodu na pracownika. To pracownik musi właśnie wykazać, że był mobbingowany. Tak jak powiedziałam, kwestia tych dowodów, zbierania dowodów przez określony czas, bo przypomnijmy, no, jednorazowe zachowanie ze strony pracodawcy nie może świadczyć o tym, że padliśmy ofiarą mobbingu.
No właśnie.
Tutaj to musi być cykliczne, powtarzające się ze strony pracodawcy, ze strony przełożonego lub też właśnie wspomnieliśmy, kto może być naszym oprawcą. No, oprawcą może być nie tylko pracodawca bezpośrednio, ale jego przełożony, ktoś z zarządu danego przedsiębiorstwa, inny pracownik. No, zdarzają się też takie skrajne przypadki, że to przełożony jest ofiarą swojego podwładnego. To są nieliczne przypadki, ale jednak też mogą się zdarzyć. Tak?
Czyli dużo tych zależności, na pewno będziemy wracać jeszcze do tego tematu, ale pięknie dziękuję za te wszystkie wyjaśnienia.
Dziękuję również.
No, mamy rzeczywiście te narzędzia, chociaż momentami może to być długa i żmudna droga, ale warto walczyć o swoje prawa. Mecenas Katarzyna Kozak, Kancelaria Pilawska Zorski Adwokaci i autorka ciekawej analizy właśnie na temat mobbingu, analizy raportu na temat mobbingu. Dziękuję pani mecenas, wszystkiego dobrego, życzę dobrego dnia.
Dziękuję.
A za chwilę wracamy do państwa z kolejnymi tematami. Będziemy mówić m.in. o Orszaku Trzech Króli, który dzisiaj w Warszawie i trwają już ostatnie przygotowania przed tym wydarzeniem.